Od momentu wykrycia w Polsce pierwszego przypadku SARS-CoV-2 przychodnie starają się ograniczyć przyjmowanie pacjentów w placówkach. Wprowadzono m.in. teleporady.
Przedzwonisz tutaj, podadzą numer, pani poinformuje w recepcji, o co chodzi, i kazała przyjść na 9:20 i jestem.
Telefonicznie, a to nie pasuje coś, a to połączenia nie ma, a to takie kłopoty są.
Ja przyszłam, zarejestrowałam się, dostałam się do pani doktor, mam zastrzyki, chodzę na zastrzyki. Nie mam problemów z tym.
W przypadku takich spraw jak przedłużenie recepty, omówienie wyników badań czy skierowanie na badania można skorzystać z teleporady. Wiele przypadków nie da się jednak skonsultować telefonicznie. Dlatego przychodnie starają się po wcześniejszym telefonicznym umówieniu się na wizytę przyjmować pacjentów normalnie.
A jednocześnie zachować zasady bezpieczeństwa. Umawiać pacjentów na godziny, izolować, żeby nie siedzieli wszyscy razem w przychodni. Staramy się, badamy temperaturę za każdym razem każdego pacjenta. Jeżeli pacjent jest podejrzany o infekcję, jeżeli zgłasza kaszel, gorączkę, izolujemy go, od razu do izolatki go przeprowadzamy.
Gdzie lekarz oceni, czy należy swojego pacjenta wysłać na badanie na obecność SARS-CoV-2 do punktu pobrań przy pilskim szpitalu. Jeśli pacjent nie jest w stanie udać się na test, wzywana jest karetka wymazowa. Medyk nakazuje jednocześnie do czasu otrzymania wyniku pozostać w domowej izolacji. To nowy obowiązek lekarzy rodzinnych. Gdy wynik testu jest pozytywny, to stan pacjenta decyduje o tym, co dalej. Lekarz rodzinny może zalecić leczenie objawowe i nakazać pozostanie w domu, ale gdy pacjent jest w złym stanie, kieruje go do tzw. szpitala covidowego.
Muszę wpierw to konsultować. Moim obowiązkiem jest wtedy mu znaleźć miejsce, muszę mu zapewnić transport i tak dalej. Ja nie ukrywam, że to zajmuje nam bardzo dużo czasu i pozostali pacjenci się tam denerwują, że nie odbieramy telefonów czy coś takiego. No niestety, jak ja tutaj siedzę w tym internecie, muszę z jednego programu wejść, w drugi wejść i tak, to zajmuje dużo czasu.
Najbliższy szpital tzw. covidowy powstał w Czarnkowie. Jest tam 47 łóżek dla zakażonych pacjentów, z czego 30 jest już zajętych. Natomiast sanepid kontaktuje się z osobami, które miały kontakt z zakażonymi w celu nałożenia kwarantanny.
My wszystkie obejmujemy osoby z kontaktu, więc fizycznie do każdej osoby trzeba zadzwonić, poinformować, że miała kontakt z osobą dodatnią, że będzie wydana decyzja o kwarantannie, od kiedy do kiedy ta kwarantanna.
Kwarantanna nakładana jest na 10 dni. Takie profilaktyczne izolowanie ma ograniczyć rozprzestrzenianie się koronawirusa. Jednak najskuteczniejszą bronią w walce z tym patogenem jest noszenie maseczek i dezynfekowanie rąk. No i testowanie i jeszcze raz testowanie.
Jak powinno być? Mówię to, bo jestem epidemiologiem. Powinniśmy wiedzieć, co jest w społeczeństwie, jak najwięcej badać i tych ludzi izolować, żeby nie dopuścić do tej ilości.
Zdaniem wielu epidemiologów powszechne testowanie mogłoby ograniczyć rozprzestrzenianie się epidemii i uchronić system opieki zdrowotnej przed zapaścią.